Bardzo dziękujemy, że dostosowali się do naszych próśb, ale ciągle apelujemy do Państwa, którzy stoją przed barierką. Państwo na skarpie. Drodzy Państwo, drodzy Państwo, naprawdę Państwa się tutaj
Jesteśmy po pierwszym dniu. Odwołali nam jeden odcinek, na którym chcieliśmy też odrabiać nasze straty. Mogę teraz wam powiedzieć, że zabrakło nam paliwa. Nie w sensie takim, że zabrakło nam paliwa w zbiorniku, tylko nie mogliśmy napędzać się i na zakrętach odpływało nam paliwo, więc e, musieliśmy ścieniować. Tak ścieniowaliśmy i oszczędzaliśmy paliwo, żeby dojechać w ogóle do serwisu. Ale to nie tylko nam się taka przygoda stała. Brakowało też innym zawodnikom, ale oni jakoś sobie umieli poradzić, jakoś, jakoś, jakoś tak szybciej jechali. No i cały czas odrabiamy, gonimy, nie nadużywamy jakby sił swoich i naszego auta. Więc myślę, że jutro, dzisiaj się prześpimy, wyśpimy. Tutaj chłopcy zrobią nam auto, pięknie tam wyszorują, wymyją i będzie dobrze. I ja myślę, że zawsze tak jest, zawsze ja coś powiem, a tam głośniej jeszcze. Więc tego. Chciałbym jeszcze, chciałbym jeszcze tutaj e, trzy słowa do mego pilota, gdyż e, chciałbym, chodź na chwilę, chodź, nie wstydź się, chodź, nie wstydź, pokażę cię ludziom. E, proszę Państwa, to jest pilot Maciej, e,
Gleixner.
tak, też trudne słowo. E, możecie się tam nie chichrać? No, przepraszam, zawsze jest problem, <laughs> zawsze jest problem. Maćku, powiedz mi, czy dzisiaj mógłbyś coś nam zarzucić, jeżeli chodzi o naszą jazdę wspólną?
Uważaj, nie podkładaj mi tego tak mocno do buzi.
Przepraszam, prze, przepraszam, przepraszam. <laughs>
Nie, no jazda była bardzo fajna. Wydaje mi się, że złapaliśmy fajny rytm. Ty się w pewnym momencie rozkręciłeś. Szkoda tego, tych paru kropelek paliwa.
Czasu, tak.
No ale no takie są rajdy, no nie przewidzi się, że tam gdzieś te pięć litrów, czy może trochę więcej poleciało.
Czuję progres.
Jutro, tak, no ja już zaczynam mówić oj, oj.
A ty? A wiecie, co była taka sytuacja dzisiaj na O S-ie, że, że ja kontrolowałem całą sytuację w samochodzie, a Maciek myślał, że jest już bogato i <laughs> krzyknął oj. Powtórzyło się to ze trzy razy, a na mecie musiałem tutaj reprymendę słowną i bardzo cię skrzyczałem. Wywarło to na tobie jakieś takie negatywne wrażenie?
Przestałem mówić oj.
<laughs> Tak, mimo tego, że była taka sytuacja na drugim O S-ie, na, na, na kolejnej pętli, że było...
Tak?
Mhm.
Powiedz mi, bo to ja będę teraz mówił. Znaczy ja ci nie przeszkadzałem, kiedy ja do ciebie wcześniej mówiłem, więc <laughs> może jak myślisz, jak jutro będziemy atakować, czy pojedziemy swoje?
Jutro pojedziemy, myślę, tym tempem, tym dzisiejszym dobrym tempem. Z tego, mam nadzieję, zrobi się dobry wynik.
I tym optymistycznym akcentem e, mówiłem ja i mój Maciej. Macieju! Do zobaczenia jutro, pa!
Nara.
Powiedz pa.
No pa.
Pa, y, kibice nasi, pa.
Dwieście. Hamowanie lewy hak. Prawy ślimak. Hamowanie lewy hak. sto pięćdziesiąt. Prawy nawrót, najedź szeroko. sto pięćdziesiąt. Hamowanie lewy hak. Prawy ślimak. Wypuść na główną. sto pięćdziesiąt. Prawy ślimak. Hamowanie lewy hak. sto pięćdziesiąt. Prawy nawrót, najedź szeroko. sto pięćdziesiąt. Hamowanie lewy hak. Prawy ślimak. Hamowanie lewy hak do mety. Dobra. Stój, stój. Stop, stop, stop.
O! O panie! O, żem się spiął! Jak?
Co?
Spinka, kurwa, w majtkach! Żem tutaj gałeczkę odkręcił, kurwa.
Gołeczkę?
O, dobrze, że nie zrobił.
O!